Nie możemy w każdym formacie robić making offów.
A byłoby z czego robić making offy, bo uwaga! Witamy potencjalnie w drugim podcaście, który nie wiadomo, czy się wydarzy. Bo
Czemu w potencjalnie się już wydarza?
potencjalnie drugim, dlatego, bo ja bym chciała uznać, że tamtego nie było.
Mm.
<laughs> W związku z dźwiękiem i problemami technicznymi, jakie się wydarzyły, bo nam się wysypało studio. Wiemy, wiemy, wszyscy nam zwracaliście, znaczy wszyscy wy zwracaliście nam uwagę, że audio było straszne i jak nam się prawie udało, załatwiliśmy mikrofony, teraz się staramy, żeby było dobrze. To co się okazało?
Że jeden mikrofon nie został podłączony, czyli nagrywanie poszło.
Bye, bye! No i dzisiaj, jak już załatwiliśmy sobie wszystko teoretycznie tak jak trzeba, to uwaga, za ścianą mamy pana, który daje koncert.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Ładnie gra, ładnie gra.
Pozdrawiamy. Pan y, był tak miły, że powiedział, że się wstrzyma te trzydzieści minut z dalszym graniem, ale gdybyście usłyszeli w tle, jak ktoś ładnie śpiewa i gra, no to jest nasz sąsiad, <laughs> o którym istnieniu nie wiedzieliśmy do dnia dzisiejszego.
Tak, on właśnie.
Ale się postaramy. Do brzegu, do tematu.
Dobra, do tematu. Witamy w drugim odcinku podcastu,
Temat, tytuł podcastu: Zwykły dzień z życia niezwykłego psa.
czyli naszego Snickersa.
Tak, bo porozmawiamy sobie dzisiaj o schematach, o schematach w życiu psa, bo jak już powtarzaliśmy, podcast będzie mm, tak, związany z takimi tematami okołopsiowymi. Nie będzie tu stricte takich konkretnych porad, bo to macie w innych naszych seriach na YouTubie, na naszej grupie na Facebooku oraz w blogu, a tutaj będą tematy okołopsiowe i dzisiaj o schematach.
Schematy, tak, schematy naszego Snickersika, czyli jak wygląda jego dzień od rana do wieczora, bo były oto pytania właśnie na YouTubie, gdzie indziej też, jak, jak wygląda dzień Snickersa, jak zorganizować dzień własnego psa.
Taki typowy. Tak.
Yy, a tu nie ma wielkiej tajemnicy.
Poza tym, że schematy faktycznie w życiu psa są bardzo ważne, bardzo istotne. Zwłaszcza jak mamy do czynienia z pieskiem, który ma problem z emocjami, jest pieskiem lękliwym, jest pieskiem gdzieś po przejściach, to te schematy tym bardziej nam pomogą jakby tak zorganizować mu dzień, żeby on się czuł bardziej swobodnie, bardziej zrelaksowany i tak, żeby potrafił przewidzieć, co się wydarzy, dzięki temu psu są, psy są dużo spokojniejsze.
Wiesz co, może wyjaśnijmy, co mamy na myśli mówiąc schematy, może inaczej, powtarzalne schematy. Yy, bo to nie jest jakiś schemat odgórnie narzucony, tylko że to, co sobie wymyślicie, żeby tego się trzymać, tak?
Tak, tak. Dokładnie. No i jeśli chodzi o taki harmonogram dnia, bo to też o to chodzi, że ten schemat, czyli harmonogram dnia, bardzo łatwo jest to zrobić, jak pracujemy od dziewiątej do piętnastej, od poniedziałku do piątku i w ogóle bajka, no bo ten, większość tych dni wygląda podobnie, tak?
Tak, ale na naszym przykładzie, czekaj, że Ten harmonogram Snickersa, który ma pięć latek, zmieniał się trzy, cztery razy.
No właśnie. Tak.
On zmieniał się dosyć często.
I dlatego właśnie będziemy ten temat dzisiaj poruszać na przykładzie niezwykłego psa, a mamy na myśli niezwykły dzień, dlatego, bo u nas w zasadzie każdy dzień wygląda inaczej.
Zmienia się.
U nas nie ma tak, że mamy standardową pracę, standardowe godziny yy, wtedy, kiedy nas nie ma, kiedy idziemy na spacer. Dlatego, tak jak wspomniałam, no jak mamy standardowy dzień, łatwo jest ułożyć ten harmonogram dnia psu i wtedy jemu łatwiej przewidzieć, co się będzie działo.
Mhm.
Natomiast w sytuacji, w której ten dzień się różni jeden od drugiego, to też da się zrobić. I dzisiaj o tym sobie porozmawiamy na przykładzie Snickersa, jak my sobie to organizujemy.
Dokładnie. Zaczynamy od czego? Chyba pierwszy punkt planowania jego dnia u nas zawsze to jest ten długi spacer.
Ale może zacznijmy od tego, jak wygląda ten dzień i będziemy sobie po kolei omawiać te etapy.
A, no okej. Dobrze.
Czyli
Szefo, szefowa rządzi, <laughs> szefowa każe. Dobra, lecimy w tą, lecimy w, ten, w tą stronę.
no tak, żeby było po kolei.
Zaczyna się od pobudki.
Więc tak. Tak, czyli jego mokry nohal na moim nosie zazwyczaj, bo ja śpię od brzegu.
Tak, więc do ciebie ma łatwiejszy dostęp.
Więc jak Snickers uzna, że już jest potencjalna godzina, w której powinnam się obudzić, tak delikatnie mnie szturcha noskiem. No i wtedy albo się odwracam na drugi bok i jeszcze idę spać dalej, ale nie daj Boże, jak otworzę oczy, to już jest koniec. Wtedy następuje taniec szczęśliwego labradora i tupanie. Daj jedzeń.
Dej jedzeń.
<laughs> Daj jedzeń.
Tak, to jeszcze jest takie, wiesz, takie dej jedzeń.
Tak. I oczywiście radość. I teraz nie będziemy wnikać, czy on się cieszy na nasz widok, czy on się cieszy na to, że się zbliża pora śniadania.
Czekaj, chcemy wierzyć, że cieszy się na nasz widok, że wstaliśmy.
Tak, uznajmy. Więc pierwszy, najważniejszy schemat Snickersa jest taki, że w momencie jak człowieki otwierają oczy, to jest pora śniadania. I to jest ważne, że godzina nie ma znaczenia.
Tak.
Bo u nas ta godzina jest czasami siódma rano, czasami dziewiąta, czasami ósma, czasami jak idziemy gdzieś na wycieczkę, to to jest nawet i szósta, jak odsypiamy poprzedni dzień, to jest dziewiąta trzydzieści, więc dla niego sygnałem, że jest śniadanie, jest nasza pobudka.
Różnie. Tak, ktoś z nas wstaje, musi potuptać do kuchni.
<laughs> Tak.
Tup, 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 tup.
Nakarmić Snickersa.
Nakarmić Snickersa i tutaj to już jest jego własny, ma swoje schematy, tak.
Snickers ma swoje, tak, takie rytuały.
Czyli tak, jemy, pijemy
Tak, żeby nachlapać wszędzie dookoła.
i wychodzimy na balkon.
Tak. I niezależnie od tego, żebyście sobie nie myśleli, nieważne czy jest plus dwadzieścia, czy jest minus dwadzieścia, on i tak na ten balkon wychodzi.
Zawsze.
Tak. I dla niego zaczyna się czas takiej dodatkowej drzemki, dodatkowego relaksu. On jest tego nauczony, że rano jest spokój.
Leniuchuje do jeszcze te pół godzinki, godzinkę, zależnie jak nam się dzień układa, do tego pierwszego spaceru.
Tak. Tak.
I tu przechodzimy do następnego punktu, czyli jest jego pierwszy, krótszy spacer. I to zazwyczaj jest piętnaście dwadzieścia minut po dzielni. Przysłowiowe wokół bloku, które u nas wygląda troszkę bardziej wokół dzielnicy. No i... I co?
I to jest taki pierwszy spacer, na którym my wiemy, bo to nam pomaga przy schematach, że on się musi załatwić.
Tak, bo to jest też te schematy i znajomość waszego psa pozwalają później obserwować jakieś zmiany, z...
I wyłapywać ewentualnie, gdyby coś się działo.
gdyby coś się działo, kwestie zdrowotne, o które może pytać weterynarz, tak?
Tak, jeśli się pies nie załatwi, no to ja, mi się już zapala czerwona lampka, a to sobie go będę obserwować. No i teraz wracamy do domu i my mamy znowu ten taki mm, czas, że albo mnie nie ma, bo mam rano zajęcia, albo pracujemy na komputerze, więc on wie, że to jest znowu dla niego taki chill.
To jest ta część dnia nieaktywna, nazwijmy ją tak, poza aktywnością typu wpuść mnie na kanapę, ja se tu poleżę.
Tak. Tak. I on jest już tego nauczony, co się zmieniło, bo kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej, że właśnie tę największą aktywność on miał raczej rano, ale w związku ze zmianą naszego trybu pracy, przeprowadzką i tak dalej, to to się zmieniło.
Tak było.
I później pojawia się opcja drugiego spaceru. No i znowu drugi, długi spacer czasami się wydarza o dwunastej, czasami się wydarza o szesnastej,
No, a czasami o siedemnastej. To nie ma, nie ma reguły.
czasami o siedemnastej, zwłaszcza jak jest na przykład gorąco, to czasami robimy tak, że ten y, długi w środku spacer robi się trochę krótszy, a robimy tak jak wczoraj na przykład, nie? Że on miał tą największą aktywność dopiero wieczorem, y, z narzeczoną się spotkał i tam harcowali sobie, bo w środku dnia było za gorąco, ale jednak drugi spacer to jest ten moment, w którym on się drugi raz załatwia.
Tak. Mhm. I drugi raz dajemy jedzenie, jak wraca.
I po spacerze, bo przypominam, dbamy o to, żeby się nie pojawił skręt żołądka, więc aktywności fizycznej pies nie może wykonywać po jedzeniu, tylko właśnie po spacerze dostaje jedzenie. Więc tutaj dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, że nieważne, czy ten drugi spacer pojawia się dwie godziny po pierwszym, czy się pojawia pięć godzin po pierwszym spacerze, to on i tak się na nim załatwia.
Tak, jeżeli tego nie ma, to wiemy, że znowu o, coś jest nie tak, albo ten wieczorny spacer trzeba wydłużyć, zwrócić na to uwagę.
Tak, zwrócić na to uwagę, że on faktycznie nie zdążył się załatwić albo tam nie miał weny, <laughs> nazwijmy to, więc wtedy pilnuje, żeby to się wydarzyło wieczorem. No a po spacerze on jest też nauczony tego, że właśnie dostaje to jedzenie i znowu ma drzemkę. I ja się przy tym spacerze teraz zatrzymam, bo y, jeśli chodzi o te schematy, to jak teraz widzicie, Godziny w ogóle nam się nie sprawdzają, natomiast sprawdza się to, co się wydarza.
Nijak.
To znaczy on kojarzy, że po spacerze dostaję jedzenie, po jedzeniu idę odpoczywać, tak?
Zakodowała mu się też ta większa popołudniowa aktywność, tak? On nie jest tak aktywny na, na porannym spacerze.
Tak. Tak, on tej energii dostaje w drugiej części dnia.
Jednak ee, nawet czasami, jeżeli już jest za późno, za bardzo wypoczął, jeszcze nie wyszliśmy, to jest, to już nas zaczepia, chodź człowiek, czas na drugi spacer, tak?
Tak. To widać wtedy, że jeżeli faktycznie ten spacer się przesunie i bardziej po południu się wydarza, no to wtedy on, a to zabawkę, a to piłeczkę, a to rób coś ze mną i sygnalizuje, że już jest dla mnie czas, ja już sobie wypocząłem, róbmy coś. Natomiast jeśli chodzi o sam spacer, to tutaj z daleka od schematów. To znaczy bardzo ważne jest to, żeby te spacery nie były w kółko takie same, nie były ciągle w te same miejsca, nie były ciągle tą samą ścieżką, pod warunkiem, że nie mamy jakiegoś pieska, który ma gdzieś tam problem z wychodzeniem i z lękami na spacerze, no bo to w ogóle inny temat. Natomiast bardzo ważne jest to, że zauważ, on ma tak rano, czy wychodzimy, czy po południu wychodzimy, czy wieczorem, że on wychodzi z klatki i on patrzy na nas. I patrzy, w którą stronę idziemy człowiek, nie? Jedyne, co kojarzy, no to jak wsiadamy do samochodu. Bo jak wsiadamy na drugim spacerze do samochodu, no to wie, że dobra, albo do lasu, albo do parku, albo gdzieś nad jezioro.
Tak.
Ale jak wsiadamy do auta na pierwszym spacerze,
To już wie, że jest wycieczka.
tak, to wtedy wiadomo, że jest wycieczka.
Bo to ci, którzy nas śledzą troszkę, wiedzą, że czasami, albo nawet dosyć często wybieramy się w góry. No i wtedy, wtedy Snickers już jest podekscytowany, kojarzy, kojarzy, że coś się w schemacie zmieniło.
Tak. Coś się zmieniło i dlatego my go trochę oszukujemy, jak już robimy mu tą wycieczkę. Bo zauważyliśmy, że on się na tyle ekscytuje wycieczką rano, że jak my mu od razu zasygnalizujemy, bo pakujemy plecaki, przygotowujemy.
Jeżeli robimy to, jeżeli robimy to rano, jeżeli faktycznie rano się pakujemy, plecaki spakowane, nie wiem, ja go biorę na spacer, czy nie daj Boże jeszcze razem idziemy na, z nim na spacer, idąc do auta z plecakami, no to za duża ekscytacja i nie ma szans, żeby on się załatwił, więc
Tak. Tak. On się wtedy za bardzo nie zajmuje spacerem, tylko on tak już na nas zerka, to już do auta, chodźmy już do auta, już jedziemy.
już jedziemy, nie, zo- nie zostawcie mnie.
Nie <laughs> zostawcie mnie. Więc my sobie to tak zaplanowaliśmy, że skoro on to rozumie, że wtedy się szykuje jakiś dłuższy wyjazd, to my udajemy rano, że jest wszystko okej.
Pakujemy się dzień wcześniej, wieczorem,
Pakujemy się dzień wcześniej, jak on już tam sobie przysypia. Ty z nim idziesz na ranny spacer tak, jakby był normalny dzień.
bez plecaka, bez nic, bez czegokolwiek.
Dokładnie. I dopiero jak sobie wracamy, dopiero ja już wyciągam w międzyczasie plecaki, zakładamy je na siebie, czy tam jakieś walizki, torby i wtedy dopiero idziemy do samochodu.
To jest spokojniejsze rozwiązanie dla niego. To, to po pierwsze, no a po drugie on jest tak też nauczony, że jeżeli wsiada do auta, jedziemy dłużej niż te piętnaście minut, to idzie spać, tak?
Tak.
To on już wie, że jest jakaś dłuższa, dłuższa trasa, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie. Natomiast wracając do tych schematów, dlaczego ja mówię, że na spacerze nie? Bo to nam bardzo pomaga tego, żeby pies się pilnował, jak chodzimy za każdym razem inną ścieżką.
Yy, może jeszcze czekaj, trochę, trochę wyjaśnimy ten spacer, bo nazwijmy to spacer w cudzysłowie, yy, żeby to nie było, że zawsze to musi być spacer, bo czasami on jest z nami na ogródku, gdzie ma aktywność, czasami idzie z narzeczoną na wybieg, yy, to też często rozumiemy jako spacer.
Dlaczego? No tak. No to...
No, a mówię, że wy, a że, że tak jakby jeśli ktoś nas...
Aha, że nie tylko, że spacerowanie. W ogóle aktywność na zewnątrz.
Aktywność, tak, żeby ktoś nie zrozumiał, wiesz, że spacer to jest, nie wiem, idę do znajomych na cały dzień na działkę i nie zrobiłem popołudniowego spaceru z psem.
No nie, no nie, no to wtedy spędza i tak czas na zewnątrz.
Rozumiesz? No,
Tylko chodzi o to, że właśnie dzięki temu, że on raz idzie z nami na działkę, raz idziemy na spacer taki typowy gdzieś tam do lasu.
do lasu, do parku.
Raz się widzi z narzeczoną, raz jedziemy na jakiś psi wybieg, raz na wycieczkę, raz... Czasami jest tak, że on z nami pół dnia jeździ, nie? My mamy coś tam do załatwienia na mieście, to tak, żeby go jeszcze <laughs> przypomnieć mu, że istnieje coś takiego jak miasto, więc czasami z nami gdzieś na jakiś lunchik pójdzie.
No, zdarza się. Chodzi na lunche, na śniadanka z nami do restauracji tych psiolubnych.
Tak.
Yy, towarzyszy nam.
I on się wtedy uczy, że nie ma czegoś takiego, bo był taki moment, jak myśmy się przeprowadzili, on miał to trochę więcej stresów właśnie związanych z tą przeprowadzką, że on był taki mm, dość rozstrojony, jak ja to nazywam. I faktycznie wtedy te schematy spacerowe były takie, że jak szłam z nim na krótki spacer, to w lewo wychodziliśmy z klatki, jak na długi spacer, to w prawo, na parking. I on szybko wyczaił i on zaraz na drugim spacerze od razu szedł w prawo.
Było tak?
I ja się na tym złapałam i mówię, o nie, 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 chłopaku. Zwłaszcza jak chodzimy sobie z psem luzem. Ja bym chciała, żeby on się mnie trzymał, żeby on mnie pilnował i żeby to nie było tak, że ja idę wyznaczoną, zapamiętaną ścieżką w lesie czy w parku, bo zawsze tędy chodzimy i ja mogę sobie na człowieka nie zwracać uwagi, tylko wręcz przeciwnie, pilnuj się i przy każdym skrzyżowaniu zastanawiaj się, w którą stronę ja idę. A poza tym dochodzimy do bardzo ważnej psiej potrzeby – eksplorowanie otoczenia. I powtarzanie ciągle tych samych ścieżek spacerowych nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Znudzi w końcu psa, tak? Pamiętajcie, że on ma ten węch dużo, dużo, dużo lepszy niż my i, i, i dla niego to w końcu będzie nudne, tak?
Tak. To jest ważne, żeby jednak to były różne ścieżki yy, i w ramach socjalizacji, tak.
Nowe zapachy, nowe bodźce.
I czasami mi kursanci mówią, a my nie mamy gdzie iść. Nieprawda, bo można przejść na drugą stronę ulicy. Można wokół innego bloku, inną ścieżką, inną stroną chodnika, trawnika i tak dalej.
Prosty temat. Inny placyk, cokolwiek, tak? To już jest... Zresztą widać po sneakersie na spacerze. Raz rano idziemy w tą, raz w tą stronę i to już są inne zapachy, inna ekscytacja, inne bodźce. To, to działa, to działa fajnie. Wracając do tego popołudniowego spaceru, to może u nas jest tak, że to jest taka podstawa naszego planowania dnia.
A, właśnie, bo ty od tego zacząłeś.
Tak, od tego zacząłem, że my tak naprawdę
My rano przy śniadaniu planujemy dzień.
Pracę, obowiązki, przyjemności, ale jednym z tych pierwszych punktów jest długi spacer Snickersa, że musimy go zmieścić.
Tak.
Nie działa to u nas tak, że mamy do odhaczenia to, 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 to i może go gdzieś zmieścimy, tylko no, ustawiamy dzień pod, no może nie pod niego, pod ten spacer, tak?
A potem jak wystarczy czasu. Tak, trochę tak. No bo to jakby, żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że to nam psuje plan, tylko decydując się na psa, jakby to jest tak, jak sobie planujemy obiad, tak jak planujemy zjeść śniadanie.
Tak, to jest pewien nasz obowiązek i, i czas spędzony razem, tak?
Taki jest.
Który zawsze od tego, od tego, od tego zaczynamy, planując, planując dzień i, i zawsze się da, uwierzcie nam, my jesteśmy troszkę, tak jak Patrycja wspomniała, i zabiegani, i pracujemy nieregularnie, i każdy inaczej, każdy jedzie w, czasami w inną stronę, a i tak na ten spacer no musimy zawsze mieć czas.
Dokładnie.
To jest taka troszkę nasza, nasza świętość.
Zwłaszcza, że staramy się te spacery robić razem, ale nierzadko tak jest, że ja mam zajęcia wcześniej i ty z nim sam idziesz, albo ciebie nie ma i ja sobie wtedy z nim gdzieś tam idę, więc to też jest taka mm, i czas dla nas tylko we dwójkę, jak ja idę ze Snickersem, czy jak idziemy właśnie z narzeczoną, to on też ma jakiś tam swój czas.
Albo na odwrót.
Natomiast tak, trzeba o tym pamiętać i to jest podstawa, bo wtedy nie ma takich sytuacji, że jeden, drugi, trzeci, piętnasty dzień nam się coś rozsypało, nie?
No nie, to już by było za dużo. Zresztą on by sygnalizował. Dla tych, którzy nie wiedzą, Snickers jest pięcioletnim żywiołowym labradorem. I jak jest sytuacja pod tytułem, że nie wiem, byliśmy chorzy i te spacery były krótsze, to jego po, jak sobie łapę rozciął, to co, dwa dni, trzy, jego roznosi energia, tak?
Tak, on potrzebuje. Mhm. Albo jak sobie tą łapę rozciął. To widać. Znaczy, bo jeżeli jest taka wypadkowa sytuacja niestandardowa, że faktycznie nie ma tego długiego spaceru, tylko czasami wiecie, żebyśmy się zrozumieli, dla niego długi spacer to jest na przykład jak ja z nim zrobię trzydzieści czterdzieści minut po osiedlu na smyczy, to ja potem mówię, o, Snickers nie miał długiego spaceru, biedny piesek, nie?
No jego długi spacer to jest zazwyczaj między godziną a półtory luźnego, luźnego spaceru. Las, park. Yy, w...
Jakieś pływanie, coś się dzieje.
No już nie mówimy o wycieczkach całodniowych, tak?
No nie, no czy tam jak jesteśmy pół dnia na działce, nie?
Ale to tak, no...
Albo gdzieś z nim jeździmy. Natomiast, yy, bo zgubiłam się, co chciałam powiedzieć. Aha, że jak nie miał długiego spaceru, to on jeden dzień, okej, nie ma tematu.
Jeden dzień spoko, nie ma problemu, tak? Ja se poleżę, odpocznę, <laughs> skumuluję siły, żeby was ten...
Natomiast tak, na jutro, tak się zdarza, tak się zdarza często.
Tak się zdarza. No wtedy też, no bo są sytuacje, bo to też o to, czasem o to pytacie, tak? Że są sytuacje yy, wyższe, nietypowe, coś się dzieje, awaryjne.
Awaryjne, tak.
Yy, Wtedy dobrym pomysłem są jakieś zabawy organizowane w domu, zmęczyć go umysłowo, węchowo.
Węchowo, mhm.
Jest na to dużo, dużo pomysłów, natomiast Coś musicie mu zaoferować, tak?
Tak. No chyba, że tak jak mówię, jest taka sytuacja, że po prostu nie ma długiego spaceru, bo nas nie ma cały dzień. Albo jesteśmy chorzy i jestem taka chora, że po prostu nie mam siły nawet z nim nic zrobić.
Mhm.
To wtedy mam w głowie, że jak on mi trzeciego dnia świruje, to ja nie mam co się na niego denerwować, bo wiem, z czego to wynika. I ja wiem, że jego świrowanie wynika z tego, że mu się ta energia skumulowała i dlatego się zachowuje tak, a nie inaczej. I mam taką, no nie chcę powiedzieć, że większą dozę cierpliwości, ale zrozumienia, o, do jego zachowania konkretnego.
Przez... Przesuwamy troszkę granice, myśląc zawsze w tą stronę, że pies nie ma smartfona, nie ma telewizora.
Tak. No.
Jego jedynym entertainmentem jest tak naprawdę ten długi spacer, tak? I spacery to...
No bo tam się najwięcej dzieje.
Bo pies powinien w domu odpoczywać, to to zawsze też powtarzasz kursantom i
Tak. No i właśnie, jak już jesteśmy w temacie odpoczynku, to to jest bardzo ważne. Nauczyć psa schematu odpoczynku i kiedy jest czas na ten odpoczynek. Snickers wie, że po powrocie z drugiego spaceru, po jedzeniu ma odpocząć.
po jedzeniu.
Zresztą rano ma to samo, po jedzeniu odpoczywam.
Tak.
I jak tego jest nauczony, to i po pierwsze jest to dla niego zdrowsze, i potem nam nie świruje, bo go nikt mu nigdy nie pokazał albo nikt mu nigdy nie wytłumaczył, że to jest ten moment na odpoczywanie. I jak mamy do czynienia z młodym psem, który nigdy się tego nie uczył, a jest energiczny, to warto poświęcić na to tydzień, dwa, trzy, żeby on to zrozumiał, bo to się tak nie zadzieje.
Potrenować? Tak. Samo, samo, samo się nie wydarzy. Pamiętajcie o tym, że, że psy nie, nie rodzą się z wdrukowaną instrukcją, tak?
Tak. I, i ze świadomością naszych oczekiwań względem jego samego, a schemat i nawyki to tak jak my mamy. Ile dni trzeba coś powtórzyć, żeby ci to weszło tak w nawyk i żeby to potem było dla ciebie takie naturalne, no bo tak, no, no właśnie,
No, że już nawet o tym nie myślisz, tak? No i to myślę u psiaków jest, jest podobnie, tak?
że potrzebują czasu.
No, potrzebują czasu, a my potrzebujemy cierpliwości. Yy, mamy popołudniowy spacer, Snickers wrócił, zjadł, wyspał się i teraz mamy problem.
<laughs>
Znaczy problem ma ta osoba, która z nim idzie na wieczorny spacer.
Tak, bo Snickers należy do takich psów, że ten wieczorny spacer odbywa się w trybie zombie, jak ja to mówię. To znaczy on tak jest taki, a, na serio muszę iść, po co? Ja wcale nie muszę, a my wiemy, że musi, żeby zrobił siku, bo ja to mówię, że to jest taki spacer na sikundę, na autopilocie. I teraz co tutaj jest ważne, jeśli chodzi o ten schemat? Co nam się udało wypracować, bo tak jak mówię, on jest zazwyczaj zaspany, on już jest w takim trybie wypoczynku i tak na ten spacer to tak niechętnie. Udało nam się wypracować to, że Snickers czasami jak idzie w tym trybie zombie, to on zapomina zrobić siku.
Tak.
Po prostu on idzie.
Z- po prostu, no, no idę, tak, dobra, idę, wracaj i tyle.
Tak, szybko mnie zaprowadź z powrotem na kanapę albo na legowisko i daj mi spać. Więc żeby nie było tak, że nas budzi w środku nocy, bo człowieku jednak mi się przypomniało, że ja to bym chciał zrobić siku, bo zapomniałem zrobić na wieczornym spacerze, to mamy wypracowaną komendę sikaj, idziemy pod jego ulubione drzewko niedaleko domu i jak już widzę, że nie zrobił siku, to podchodzę pod to drzewko i mówię Snickers, siku. I on robi taka lampka, on tak wygląda, jak robił takie ding i
Jakby był kreskówką, to by tak było, tak, taki ping!
tak. Tak, taka żaróweczka by się pojawiła i takie aha, aha, bo jeszcze siku.
Żaróweczka taka duża, na pół ekranu.
No i podnosi tą łapę i faktycznie sika. I wypracowanie tego schematu, że to jest to konkretne drzewo i ta konkretna komenda, właśnie ratuje nam sytuację, że nie musimy z nim wyłazić w nocy, bo znowu mam świadomość, że on jest taki, bym powiedziała, półprzytomny i wręcz go trzeba pilnować na schodach, żeby nie spadł i sobie łap nie poplątał, jak idzie w takim trybie nie bardzo. Ale dzięki temu, że to wiemy i mamy tego świadomość, no to gdzieś tam sobie wypracowaliśmy, żeby nie było problemu.
Dokładnie.
No i bo ten spacer wieczorny też jest w różnych godzinach, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia.
Nie jest to, no tak jak wszystko inne wcześniej, jest to u nas zawsze przedział dwu, trzygodzinny
Ale staramy się pilnować, żeby odstęp między ostatnim spacerem wieczornym a pierwszym spacerem porannym był takie dziesięć godzin.
przerwy. No, dziesięć godzin, no dwunastu nigdy nie przekraczał, to już jest, nie, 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 tego, tego, tego musicie pilnować, bo to yy, no może być dla psiaka już ciężkie i za długo.
No. No i, no i właśnie, no i taki schemat wtedy nam pozwala obliczyć, że tak jak my wracamy na przykład z wycieczki z gór, bo czasami zdarza się tak, że jesteśmy w domu dwudziesta, dwudziesta trzydzieści.
No.
Snickers był, zrobił dwadzieścia trzydzieści kilometrów, jest padnięty, więc w zasadzie to jest jego wtedy ostatni spacer, ten o dwudziestej trzydzieści.
No tak, bo teoretycznie moglibyśmy jeszcze go spróbować wziąć o dziesiątej czy jedenastej, natomiast no nie chcemy mu tego robić, bo on już śpi, on odpoczywa, więc yy, pozwala nam to...
No on jest zmęczony. Rano wcześnie wstajemy. Znaczy ty wstajesz.
Tak, obli- <laughs> obliczamy sobie, tak, że no okej, wczoraj był o ósmej, no to rano niech wyjdzie o tej siódmej, ósmej najpóźniej, a nie jak się zdarza, że o dziewiątej, dziesiątej w innych wypadku, jeśli był na spacerze o jedenastej w nocy, tak?
<laughs> No. No. Tak, dokładnie.
Więc tego, tego pilnujemy. I co? Chyba by było to tyle z dnia, zwykłego dnia, niezwykłego psa.
Tak.
Jak widzicie, nie ma tu wielkich fajerwerków. Yy, nie.
Natomiast chodzi o to, żeby to przemyśleć i faktycznie zastanowić się, które elementy dnia mogą psu zasugerować, co się za chwilę wydarzy.
Aha, i najważniejsze, bo pytaliście właśnie, jak wygląda dzień Snickersa, tak jakby to był jakiś wyznacznik. Jeżeli mamy podać jedną najważniejszą poradę, to powiemy, dostosujcie to do siebie, tak?
Tak, tak.
Dostosujcie to do siebie, bo tak jak wspominaliśmy, u nas się to zmieniało trzy cztery razy Dzięki temu chyba nie będziecie sfrustrowani, tak?
No właśnie, no bo jeżeli jakby pies żyje tym samym trybem co my, a Snickers żyje nawet chyba takim bardziej moim trybem niż twoim, to znaczy ja jestem tryb sowa.
No on rano, no tak, no nie, on nie wstanie rano, że chce ze mną iść, chce pobiegać czy coś, nie, nie, nie.
No, tylko on rano jest taki właśnie chill, a wieczorem dostaje powera i energii po południu. I jeżeli to się zgrywa z naszym dniem, to tak jak wspomniałeś, nikt się nie denerwuje, nikt się nie frustruje i wszystkim wszystko odpowiada.
Jest okej. Więc co? Najważniejszy jest schemat, tylko spróbujcie przemyśleć to i się go trzymajcie.
Tyl- tak, bo schemat, bo schemat ma zawierać i zwracać uwagę na psie potrzeby.
Na kluczowe elementy, tak?
Tak.
Żebyście, żeby w czasie tego dnia był, yy, zwłaszcza ten długi spacer z eksploracją terenu, ale czy go zrobicie rano, po południu, wieczorem, czy w ogóle macie pracę, że zrobicie to o jedenastej czy dwunastej?
Właśnie.
Nie ma dla psa większego znaczenia.
Zwłaszcza, że był taki moment, że ja mu robiłam długi spacer o szóstej rano. Jezu. To strasznie przeżywałam, no ale tego wymagała sytuacja.
To przy, przepro- przy przeprowadzce tak.
Tego wymagała sytuacja i faktycznie, no tylko wtedy miał dwa długie spacery akurat. Natomiast bardzo potrzebował tego porannego wybiegania i dać ujścia energii.
Żeby później sobie odpoczywał. Natomiast no, przemyślcie, co będzie najlepsze dla was i waszego psiaka. Wtedy, yy, wtedy wszystkim wam będzie się żyło przyjemniej, lepiej, nie będziecie się frustrować, a, a psiaki, tak jak mówimy, lubią schematy.
Dokładnie. Dokładnie tak. Okej.
Tyle od nas. Znowu się rozgadaliśmy na temat, yy, który miał być krótki i prosty. Yy, mamy nadzieję, że co, udało nam się poprawić audio.
No właśnie, zobaczymy.
Yy, pozdrawiamy, zobaczymy tym razem.
Zobaczymy.
Pozdrawiamy kolegę z Facebooka, który nam tutaj zwrócił na to uwagę, zwrócił kilka podpowiedzi.
Podpowiedział troszeczkę, tak, co i jak.
Będziemy cały czas nad tym pracować.
I tyle. Widzimy się w następnym podcaście.
Tyle. Widzimy się w następnym podcaście. Na razie.
Pa, pa.